Siema, siema, jestem Rajot GPLAY, to jest kolejny już chyba szósty, czy jakoś tak, czy nie? Ósmy odcinek, sorry, to jest ósmy odcinek z naszej serii Lubelska Dolina V2. I tym razem przeprowadziłem się już właśnie do tej gospodarki z krowami. Także już taki troszkę większy, już taki troszkę pod PGR podchodzący. No to te silosy już są przybudowane, ich teraz w nowej wersji nie ma. Także super. I co się stało ważnego na mapie? Zmieniłem sobie z powrotem tekstury na te... Dlaczego tak nie skacze? Nie wiem, o co chodzi z tym. Jak ktoś wie, to napisze, niech mi ktoś napisze komentarz, bo naprawdę to jest zaskakujące. Takie... W ogóle nie wiem, o co kaman. O, widzicie? Naprawdę nie ogarniam. Dobra, zmieniłem sobie teksturki właśnie tutaj na już te fajniejsze i tak dalej. Choinki zostały, lecz patrzcie, teraz jest nowa tekstura. Widzicie, nawet coś takie zielone ścierniska zostają. Także teraz fajnie wszystko wygląda według mnie. No i tą gospodarkę już opuściliśmy i teraz jesteśmy na tej gospodarce. Kulturalnie sobie po chodniku pójdę. I co już dzisiaj przygotowałem dla was do obejrzenia. No to otóż w tym odcinku zajmiemy się siewem, dokładnie siewem malutkiego poletka 48. Także no to bez przedłużania od razu siądziemy do naszej maszynki, czyli Ursusa C360. Także okej, odpalamy sobie. Jak widzicie, dalej nie mam tego tak zwanego trackera, free tracka, jak to woli. I po prostu dalej się tak męczę, ale to męczę, znaczy gram tak po prostu. Później już będę grał na tym free tracku, także muszę go skonfigurować po prostu. Nagrywam kolejne odcinki teraz pod rząd, pod rząd. Dobra, widzę, że tu trochę syf się zrobił, bo tu belki leżą, tu mi się chyba przyczepa wywróciła. Tak, tu trochę jest, to jest Joski, nasz bizonek, pszenica z tamtego roku. Poczekajcie sobie jeszcze, tylko wyłączę sobie tego Skype'a. Okej. I lecimy z tematem. Także sobie tędy pojedziemy, tu mamy nasze krówki kochane. Okej. Nie wiem, kiedy ten odcinek dostaniecie, jakoś tam później powybieram fajnie, żebyście mieli kiedy co oglądać. Okej, dobra. Tędy sobie przyjedziemy. To ciągle krowy ryczą. Zaczniemy sobie w sumie od tamtej strony, żeby było lepiej. Tu działają te kierunki? Chyba nie. A może działają? Zaraz sprawdzę. Tak, działają. Dobra, łączę sobie. Okej, widzicie, dalej taka dziwna jest tekstura i to nie wiem gdzie, i naprawdę widziałem to już na wielu różnych mapach, nawet na oryginalnej się zdarzyło. Także nie wiem, o co chodzi. Masakra jest po prostu z tym jakaś. Okej, dobra, sobie na to pole wjedziemy i tu będziemy sobie siać. Co to my sobie dzisiaj będziemy siać?
A może zasijemy sobie tą rzodkiew olistą. No czemu nie? Bo jeszcze tego nigdy na tej mapie nie siałem, także zasiejemy sobie, dobra, podjedziemy sobie ładnie. To jest siewnik oczywiście Amazona D9 3000 Super. Amazon, tak, 3-metrowy. Okej, pek. I odpalony, tak? Tak, odpalony jest. Dobra, no i siejemy ładnie. Okej, będę starał się nie zawalać szybko, tylko fajnie sobie posiać. I cóż. Pamiętajcie też, że niedługo będzie też ten taki jakby wielka rekrutacja na tą serię po sąsiedzku. Na sąsiedzku właśnie serię, także pamiętajcie, żeby tam już szykować sobie siły, bo będzie konkursik, jednak pomyślałem. I do wygrania właśnie będzie udział w tej serii. Kilkadziesiąt odcinków będzie z niej nagrane. Także dobra, od razu poprzeczniaka walnąłem, tak żeby nie marnować tam czasu. Kurde, po malinach pojechałem. Ale to nic. To w sumie moje maliny teraz. Bo... No także teraz się przeprowadziliśmy tutaj na gospodarkę, a potem przeprowadzimy się do świnek. Także tu odgramy jakieś 4 odcinki, potem na kolejne pójdziemy i tak dalej. No i to trochę też karmienia zrobimy u krówek w przyszłości. Także jakaś kiszoneczka się na pewno pojawi, więc to już niedługo. Masakra, można jakoś to wyłączyć, żeby tego... O, tak. Super. No także zestawik myślę fajny, taki polski, prawie polski, bo jakby był Poznaniak, to byłoby co innego. No niestety Poznaniaka nie ma i musimy sobie radzić właśnie Amazonem. Dobra, tu widzę płot jest, żeby nie skasować tylko sąsiadowi płotu. To będzie przypał. Dobra. Wy pewnie już oglądaliście odcinek, w którym to pokazywałem wam, co się zmieniło w mapie i teraz mapa się nazywa Lubelska Dolina V3, a nie V2.1, także sami rozumiecie. No i w mapie zmieni się dosyć no, sporo rzeczy, bo na pewno będzie nowy teren, troszkę dodam na te stare tereny jakichś bajerów. No i myślę, że w przyszłości też coś powstanie. V5 raczej nie będę robić, myślę, że nawet V4 nie będę robić. Ale zobaczymy jeszcze, no nie obiecuję. Na razie robię po prostu tak, jak to mi wychodzi. Te nazewnictwo tych map, a właściwie tej mapy. No i tak sobie pogrywam jak na razie, tak pomalutku, tutaj na tej mapie. I myślę, co by to jeszcze dodać, także ta seria też taka trochę, jakby to nazwać, testująca, tak, że jestem tak tutaj takim testerem tej mapy i sobie jeżdżę tutaj po mapie, gram, tak, rozumiecie. No i jakoś to Jakoś to pomału działa, naprawdę. To jest tak uciążliwe granie na takim czymś, na takich zielonych, kurde, płatach po prostu, to ziemi, no bo to nie jest nic innego, tylko ziemia po prostu i nawet nie wiem, o co z tym chodzi. I czy ktoś naprawdę wie, czy miał jakieś problemy z tym i to naprawi, to naprawdę napiszcie mi. Już naprawdę zrobię wszystko, bo to jest na razie największy błąd mapy chyba. Z tego co wiem. No ale też zauważyłem, że na typowej polskiej to też jest na Gold Chris Valley. Na Sosną też się z tym nie spotkałem. Chociaż nie, było. Raz, może mi tylko tak mrugnęło w którymś momencie. Nie wiem, czy to jest przez kartę graficzną, czy po prostu przez mapę, czy przez pole, że są jakby niżej je położone, a tam wystaje teren. Nie mam pojęcia, naprawdę. Nawet nie liczę czasu, kiedy zacząłem to nagrywać, bo i tak w sumie skończę, jak skończę nagrywać, jak skończę to pole, o. W ten sposób, także no, będę teraz grać tak realniej, na spokojnie. I co jeszcze jest ważnego? Te drogi, co widzicie, te ukochane drogi będą przebudowane na całkiem inne. Właściwie już tam jest kilka modeli gotowych, więc akurat będzie fajnie. No. Więc mapa zyska troszkę na klimacie, bo naprawdę <laughs> las poprawię i to strasznie. Będzie teraz las taki fajny, kolorowy, polski, najważniejsze. Więc to się nie martwcie. Będzie teraz na czym grać, będzie gdzie wyciąć drzewa. Oczywiście będą takie te drzewa do wycięcia, takie te długie, ale będzie też dużo takich właśnie drzew liściastych, tak? Do wycięcia. Także nie zabraknie tutaj niczego. Będę się starał przynajmniej. No i nie wiem, czemu ona każe sobie jakby logo tej mapy kojarzy z tym wiatrakiem. Przecież to jest z Sosnówki wyciągnięte i chciałem, żeby bardziej ta wieś była skojarzona z tą mapą. Ewentualnie długie, wąskie pola. A tu proszę taki psikus. Każdy robi teraz miniaturkę na tle tego wiatraka. Znaczy w tle ten wiatrak, albo na głównym planie, a w tle jest mapa, także też tak zauważyłem. No i też bardzo mi miło, że nagrywacie z mojej mapy, że podoba wam się i tak dalej. Bo teraz staram się właśnie, żeby ona była bardziej oryginalniejsza, tak mogę to nazwać, że wiecie, pomodyfikowana. Że już mam jakby inne tekstury są na mapie, wszystko jest powymieniane na jakby lepsze, troszkę bardziej polskie. No staram się jak mogę, żeby to zrobić, no ale jednak czas najgorzej teraz właśnie z czasem jest. Bo była taka wyprowadzka trochę jakby na chwilę z internatu, trochę zamieszania było i tak dalej. I po prostu no nie było kiedy tego robić, a jeszcze tym bardziej, że w sobotę nie mam w ogóle czasu. To już całkiem lipa z tego powodu. Więc w niedzielę troszkę będę skrobał tej mapki. Tam zrobię, ale malutką część naprawdę.
I co? No właściwie tam brakuje mi tylko dokończyć miasteczko to główne, znaczy główne, to miasteczko tam, gdzie jest ten sklep, Biedronka i tak dalej, te banki. Jak to zrobię, no to w sumie już chyba tyle będzie, nie wiem, czy coś jeszcze będzie brakowało. Trzeba będzie naprawdę pomyśleć nad tym. No i trochę modeli powymieniam na pewno, że będą bardziej nasze, takie fajniejsze. Już jak wiecie, obora została wymieniona, to teraz ta obora to jest po prostu taka aż za duża. No mieliście rację, że obora nie pasuje do całego wystroju mapy. Ale na szczęście już to się powolutku wszystko zmienia, także oczywiście zachęcam was do pobierania tej wersji mapy. Jednakże najnowsza wersja na pewno bardziej wam przypadnie do gustu. Jeśli ktoś chciałby, jeśli ktoś myśli, że to mapa jest na duże maszynki, takie strasznie duże, no to się troszkę pomyli, no bo jednak klimat no nie pozwala może tak bardzo robić dużych maszyn, znaczy dużych obiektów na mapie, ale jednak staram się robić tak, żeby pójść na kompromis, wiecie, na przykład dać jakąś oborkę, która nie jest za stara, ani nie jest za nowa, żeby trochę tak połączyć dwa klimaty, żeby to się zgrywało. No ale co z tym idzie, mapa wychodzi jak wychodzi i nie jest zawsze taka, jaką bym chciał, po prostu żeby była. Także ja bardzo lubię grać na klimatach właśnie takich polskich, malutkich mapkach. Czy może nie tyle co malutkich, znaczy inaczej, rozległych, ale strasznie jakby skupionych w sobie budynków. O, tak, w ten sposób. Także jeśli rozumiecie, o co mi chodzi, to naprawdę super. A jeśli nie, no to po prostu no musicie się pogodzić z tym, że mapka będzie wyglądać jak wygląda. Także dobra, tu już sobie pokończę to wszystko ładnie i zaraz pojedziemy sobie na farmę oczywiście. Zostawimy to wszystko, no i później myślę, że w kolejnym odcinku zajmiemy się opryskami. Chciałem zająć się opryskami. No i później już chyba co? Zaczniemy jeździć z tą kiszonką i potem karmić krowy. Myślę, że tak będzie. To będzie najlepsze rozwiązanie. Dobra, sobie teraz zjadę tędy na gospodarkę. Okej. No, także dobra. Coś tak sobie posprawdzę to, co tu mam do wymiany. Jak widzicie, to teraz się zmieniło, jest teraz trawa i tak dalej, wszystko teraz ładnie się tu wysypuje. Więc no spokojnie się musicie o to martwić. Dobra, ale powolutku będę kończyć ten odcinek. To właściwie teraz skończę. Także bardzo wam dziękuję za uwagę, za taki krótki odcinek, że wpadliście. No i cóż, ja jestem Rajot GPLAY, no i się żegnam do kolejnych odcinków serii Lubelska Dolina V2. Trzymajcie się, no i cześć!